Witam serdecznie. Przygotujemy dzisiaj inny sernik niż ostatnio. Dzisiaj będzie sernik na ciemnym spodzie. Nazywa się sernik Isaura. Do tego potrzeba nam y, zagotować y, składniki, część składników ciasta, czyli pół szklanki cukru,
Kakao.
kakao, trzy łyżki, mamy kopiaste. Raz,
Czyli to będzie Isaura.
dwa, trzy łyżki kakao,
Kakao.
cukier waniliowy, opakowanie pojedynczego lub podwójnego nie jest takie istotne.
Cukier waniliowy.
Pięć łyżek wody. Raz, dwa,
Kopiastych? To taki humor.
trzy, cztery, pięć łyżek wody, dobrze. I jedna kostka margaryny. Tu mam taką półkilową margarynę, dlatego z tego pół przekroję, czyli dwieście pięćdziesiąt gram.
Podwójna margaryna to jest.
Tak, palma, moja ulubiona. Kasia lub palma.
Czyli jedna kostka ci.
I te składniki mamy gotować. Od zagotowania pięć minut. Miękka jest, bo rozmiękczam ją do czegoś innego. I teraz na gaz. Postawiłam nasze składniki na gazie, na małym gazie i czekam, aż się to nam zacznie wszystko rozpuszczać. Masa tutaj zaczęła już nam pomału bulkować i gotujemy ją pięć minut od zawrzenia. Masa pięć minut się gotowała, jeszcze ją tutaj mieszam, bo przywiera. Na bardzo małym gazie, to od razu mówię i co rusz mieszałam. I odstawiamy do wystygnięcia. No nie, nie może to zakrzepnąć tam całkiem, ale żeby było chłodne, żeby połączyć z pozostałymi składnikami. Masa brązowa nam stygnie tutaj. My w tym czasie przygotujemy masę serową. Połączymy wszystkie składniki masy serowej, czyli cztery tutaj jajeczka.
Umyte.
Zmiksujemy, umyte oczywiście, jeszcze błyszczą od wody. Zmiksujemy to najpierw z cukrem.
Widzę, że wszystko tam przygotowane.
Tak. Cukru, szklanka cukru, ja od razu wsypię. I będziemy miksować.
Dodamy tutaj dwie łyżki mąki ziemniaczanej. Ja dam takie kopiaste. Raz,
Nie żałujesz materiału.
dwa. Łyżeczka proszku do pieczenia.
Dobrobyt jest. Też nie pożałuję.
Masło, tutaj mam pół kostki masła, ale masełko później. Teraz może po trochę zacznę dodawać twarogu. Jeszcze na tym mikserze nie robiłam sernika, także zobaczymy, czy nie trzeba będzie mi zmienić mieszadła.
Tutaj było chyba troszkę więcej.
Twarogu jest siedemdziesiąt deko, ma być od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu deko twar-, yy, sera twardogowego. Ja daję serek Delfico lub może być Prezydent. Ja daję dobre sery, żeby był dobry sernik. Pomalutku na małych obrotach miksujemy.
Zobaczymy, czy tą mieszarką po prostu. Mieszadłem, tak?
Tak, nie wiem, czy to mieszadło się nadaje. Tutaj dodaję tego twarogu, po trochę go daję, bo nie wiem, jaka gęstość będzie.
Nawet jest rzadkie.
Tak.
I daje ta radę, ta, to mieszadło. Jak nie daje państwa, to trzeba zmieszać.
Dodaję pomału masełka, dodam. Miękkiego, wcześniej wyciągnęłam z lodówki. Do wystudzonej masy dodajemy szklankę mąki, trzy łyżeczki proszku do pieczenia. Damy takie raczej płaskie. Dwa i trzy.
Cztery.
Cztery żółtka. Białka osobno wbijamy.
Ja ci przesunę, bo już
Białka będziemy ubijać.
podjedziemy tutaj troszkę. Dobrze.
Tutaj te składniki troszkę podmieszam. Jeszcze zaraz damy ubite białka, które ubijemy.
Ze szczyptą soli się ja ubijam.
To są.
No. Teraz białka ubiję ręczną, ręcznym mikserem. <laughs>
Ja wujek włączę.
Tak ubite białka dodajemy do masy,
Ale sztywne.
do ciasta
Bardzo.
i wymieszamy delikatnie.
Trzeba wyskrobać tam. Ach.
Tutaj blaszka przygotowana, dwadzieścia cztery jest dwadzieścia cztery na czterdzieści.
dwadzieścia cztery na czterdzieści.
Wykładamy ciasto brązowe.
Brązowe.
Można, piszę w przepisie, podzielić pół na pół. Część ciasta brązowego pod spód, część na wierzch.
A już włączyłaś piekarnik?
Tak, piekarnik się grzeje do temperatury sto osiemdziesiąt dwieście stopni w przepisie jest. Ja daję na sto osiemdziesiąt. Pieczemy sześćdziesiąt osiemdziesiąt minut. Myślę, że to będzie osiemdziesiąt minut trwało. Serniki wolą dłużej być pieczone.
sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, bo tam nie wytrzymują te przełączniki długo.
Tak, tak.
No i dobrze. Czyli tak, to już jest wyłożone.
Tutaj mam bakalię, to znaczy się rodzynki i pomar- skórka pomarańczowa. W przepisie tego nie ma. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale mąż się uparł, żeby to dodać do naszego sernika.
No jasne jak. Sernik bez tego.
Czyli do masy serowej dodajemy, oprószone mąką, żeby niby nie opadły. Chociaż widzę, że to jest rzadki ten ser. To mówię od razu.
No tam.
Jajka dużo dałem z rzadkości. I wylewamy to na wierzch.
No to jak przymieszasz,
Ser na wierzch i będziemy piekli.
to nie będzie tak źle.
No nie wiem, nie wiem. Ja nie polecam dawać bakali do tego.
Dobra, zobaczymy.
I można ciasto posypać wiórkami kokosowymi od razu, albo, albo yy, później upieczony sernik polać czekoladą.
Czym? Od razu? Czekoladą wolę.
Ja nie będę lała czekoladą, ale już wkładamy
Ale wolałbym czekoladę. No dobrze. Wejdzie, tak?
na środkową półeczkę, wkładamy rozgrzane na sto osiemdziesiąt stopni
O. osiemdziesiąt.
i nastawimy no sześćdziesiąt osiemdziesiąt minut, może nawet więcej, ja będę patrzyła, po prostu kontrolowała.
Po godzinie tak wygląda nasz y, sernik. Później zrobimy zdjęcie w przekroju i życzę smacznego.
Można?
Pole, można polać polewą czekoladową.
No właśnie.
Może to zrobię, zobaczymy. Y, aczkolwiek y, moi najbliżsi wolą bez polewy czekoladowej.
Nie, polewa może być. Albo posypać wiórkami. Tak?
Wiórkami to na surowo trzeba było posypać.
Aha, no to smacznego.
Smacznego.